Najpierw rzut, a potem kilkudziesięciosekundowa karuzela. Tyle, że to nie zabawka, a kot, żywe stworzenie. Ten filmik trafił do sieci wczoraj wieczorem. Sprawą zajęło się Kaliskie Stowarzyszenie Help Animals.
Powiadomiliśmy policję w Ostrowie. Złożyliśmy mailowo zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa. Zawiadomienie takie też złożyliśmy do Państwowej Inspekcji Weterynaryjnej.
Służby także zareagowały szybko.
Policjanci jeszcze tego samego dnia ustalili dane autorki filmu i pojechali do jej miejsca zamieszkania.
Po wstępnych badaniach kot trafił do schroniska w Wysocku Wielkim, gdzie przeszedł kolejne, tym razem bardziej szczegółowe oględziny.
Kotek jest obolały, szczególnie w, w tylnych łapkach, za które był ciągnięty i był po prostu obracany na tym filmiku. Dodatkowo ma widoczne ślady po starym kleju i dwa takie ślady wycięcia po prostu sierści.
Poszkodowany to młody kocurek, Kacperek, ma kilka miesięcy. W rozmowie z lokalnymi mediami sprawę skomentowała autorka nagrania.
To wyszło niechcący. Naprawdę nie chciałam. Przepraszam za córkę.
Myślę, że to nie było pierwszy raz, patrząc na tą, na tą sierść i, i, i na ten stary klej, że no po prostu to była zabawka kupiona dziecku.
Matka widocznej na nagraniu dziewczynki przekonuje, że kot to przybłęda. Mało tego, zapowiada, że będzie starała się odzyskać zwierzę, choć na to wydaje się, że nie ma szans.
Pierwszy raz w życiu zobaczyłam naocznie, jak, jak te tortury potrafią wyglądać. To dziecko miało z tego, z tego niezły ubaw. Dorośli zresztą też.
Kacper, ale jesteś maltretowany przez swoją panią.
Na nagraniu słychać, jak matka dziewczynki śmieje się z tej pseudozabawy swojej córki. Psycholog Natasza Chmielewska-Mazurek nie ma wątpliwości, kto ponosi odpowiedzialność za to zdarzenie.
Dobre jest to, co jest dobre w opinii rodzica i złe jest to, co jest w jego opinii. Czyli jeżeli faktycznie taka sześcioletnia dziewczynka dopuściła się takich zachowań, ale one nie spotkały się z jakimś sprzeciwem, a wręcz z aprobatą rodzica, to uznaje je za dobre. Absolutnie tutaj nie jest winne dziecko, tylko winien jest rodzic.
Policjanci prowadzą postępowanie wyjaśniające w kierunku naruszenia ustawy o ochronie zwierząt. Za znęcanie się nad zwierzętami grozi do trzech lat więzienia, a Kacperek przebywa w bezpiecznym miejscu.
Już widać po nim, że jest spokój, już sobie łapki tak podkurcza i sobie śpi po prostu na taką babuszkę. Widać, że po prostu odpoczywa.
Bartłomiej Lis, Puls Dnia.